Tempus Paschale. Życie po zmartwychwstaniu.
Skąd wiadomo, że Jezus powstał z martwych?
Byli zamknięci z obawy przed Żydami. Nagle odwaga.
To jest zapisane w Ewangeliach, oczywiście do tych tekstów sięgniemy. Czy wiadomo dokładnie, gdzie była ta wieś o nazwie Emaus?
Więc jakby chcę pokazać w detalach, że on sprawdził, że
Myśmy się spodziewali, że On wyzwoli Izraela.
jakby pierwsza próba pokazania, że jest życie po, po śmierci. Brakuje jeszcze odpowiedniego języka.
To jest w zamyśle moim genialne objawienie się prawdy o zmartwychwstaniu, bo gdyby
Rozmawiają Grzegorz Misiewicz i ksiądz profesor Janusz Lemański.